Dzisiaj przeniesiemy się w świat kuchni indyjskiej, czyli coś dla wielbicieli krewetek. Zrobimy krewetki, curry, tak jak to robi się po hindusku, po indyjsku w zasadzie, nie po hindusku, tylko po indyjsku. Będziemy potrzebowali oczywiście krewetki, curry, cebulę, oczywiście masło, cytrynę, troszeczkę soli, bazylii. Niektórzy dodają też te pomidorki koktajlowe na dobrą sprawę. To już jest kwestia, co dodawać można, ale ja chcę taki typowo indyjski przepis zastosować. Do tego migdały, rodzynki, no i oczywiście ryż. To jest kwestia, że to są składniki, które są niezbędne. Tak, wystarczy tak naprawdę tych krewetek wziąć około sześciu do dziesięciu i będziemy w stanie fajnie przygotować właśnie krewetki curry po indyjsku. Także ja zabieram się za obieranie cebuli i pokażę, jak należy te krewetki przygotować. Cebulkę sobie pokroimy. Tak samo fajnie jest jeszcze w międzyczasie sobie uprażyć migdały. No i zaczynamy. Bierzemy sobie masełko i na maśle będziemy przygotowywali naszą cebulkę, która jest już siekana. Która jest już, moi drodzy, zsiekana. Oczywiście cebulkę bierzemy, odsmażamy. Do tego od razu w międzyczasie dodam bazylię, żeby było troszkę bazylii. Tak jak powiedziałem, niektórzy dodają do tego też w Indiach takie pomidorki koktajlowe, ale my postaramy się to zrobić. I do tego oczywiście curry. Tak, jedną, dwie łyżeczki curry, żeby było.
Czyli dodajemy curry, tak jak powiedziałem, troszeczkę soli, tylko tu trzeba uważać, żeby z tą solą, moi drodzy, nie przesolić. Cebulkę sobie fajnie w tym curry obsmażamy. Cebulkę sobie w tym curry obsmażamy razem z tą bazylią. Poczekamy, aż się obsmaży i będziemy dodawali dalej następne składniki. Cebulka nam się już zeszkliła. To, to co jest dobre w kuchni indyjskiej, tam jest dużo rodzynek, dużo migdałów, więc tak mniej więcej po łyżce posiekanych migdałów i rodzynek dodajemy również do tego. I oczywiście tak z jedną szklankę ryżu. Już widzimy, że nam to będzie wyglądało trochę jak kwestie związane z risotto. No ale jeszcze będzie kwestia dotycząca naszych krewetek. Oczywiście ryż razem z tym wszystkim przemieszamy. I w tej sytuacji, jak ten ryż mamy, dodajemy dwieście, znaczy no, z jedną szklankę, z jedną szklankę wody ciepłej. Nakrywamy przykrywką i gotujemy, w zasadzie pieczemy to tak przez dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Ryż nam się piecze, a tutaj sobie czekają krewetki. W międzyczasie oczywiście jak ryż się upiecze, tak jak powiedziałem, dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, no to krewetki w międzyczasie wrzucimy na olej, żeby one były fajnie podsmażone.
Nasz ryż już jest gotowy. Oczywiście ryż pieczony wygląda inaczej niż przykładowo risotto. Jak ktoś jadał dania kuchni indyjskiej czy tajlandzkiej, to będzie wiedział, że ten ryż no inaczej smakuje niż risotto. A teraz zabieramy się za smażenie naszych krewetek.
Teraz zajmujemy się, tak jak już wcześniej powiedziałem, naszymi krewetkami. Musimy je troszeczkę dobrze podsmażyć.
Tak wygląda nasze danie. Ponieważ mały już się niecierpliwi, to jeszcze tylko dodam, że na samo zakończenie polewamy nasze krewetki sokiem z cytryny. Zachęcam do korzystania z tych przepisów z kuchni indyjskich dla, z kuchni indyjskiej dla wszystkich w ogóle wielbicieli kuchni azjatyckiej.